Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem w łodzi na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd go ściskali. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele przecierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc zbliżyła się z tyłu między tłumem i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem: żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął się mojego płaszcza. Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, pytasz, kto się mnie dotknął. On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc to, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania, płaczu i głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich: czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań.
Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie. W ostatnią niedzielę mieliśmy piękne święto ofiarowania Pańskiego i miałem mszę świętą z dziećmi, nie wiem, może nawet Lena była, chyba była. I przyniosłem dzieciom taką zwykłą świecę, taką zwykłą. I powiedziałem dzieciom, że jestem w stanie z tej zwykłej świecy uczynić najpiękniejszą świecę pod słońcem. No wiecie, dzieci popatrzyły na księdza, który sobie wymyślił. Jak to? Świeca była zwykła, niczym się nie wyróżniała. I wyobraźcie sobie, że udało mi się. Ćwiczyłem to z tydzień chyba, ten manewr, ale się udało. Było to też zaskoczeniem dla wszystkich dzieci, że ze zwykłej świecy zrobiłem najpiękniejszą pod słońcem. Oczywiście wiecie, jaka to jest świeca. To jest ta, która się świeci. To jest ta, która się świeci. To jest najpiękniejsza pod słońcem świeca. Wiecie teraz, dlaczego nasze życie mniej lub bardziej, ale mamy doświadczenie, że troszkę świeci, bo jest ta świeca, którą jest Jezus Chrystus, która zawsze świeci, zawsze jest światłem. I dzisiaj to słowo, ono chce nas utwierdzić w tym doświadczeniu, że takie światło spotkamy w tej Eucharystii, co więcej, że będziemy mogli tym światłem uradować swoje życie. Zobaczcie, ten Absalom, o którym była mowa w pierwszym czytaniu, on nie jest głównym bohaterem tej lekcji, którą dzisiaj Kościół zaczyna liturgię słowa, bo głównym bohaterem jest Dawid. Jest Dawid. Można sobie wyobrazić rozdarte serce ojca, który słyszy, że zabito jego dziecko, bo Absalom był jego synem. Ale wcześniej serce Dawida rozdarł jeszcze jeden dramat, bo jego własny syn zabił rodzonego swojego brata.
A wcześniej serce Dawida było rozdarte tym, że jego własne dzieci popełniły grzech kazirodztwa. A jeszcze wcześniej jego serce było rozdarte tym, że z Batszeby urodziło mu się dziecko, które umarło. I ciekawa rzecz, mówię o tych wydarzeniach, bo początek tym wydarzeniom daje grzech Dawida, który popełnił grzech cudzołóstwa z Batszebą, a później zamordował najlepszego swojego przyjaciela, Uriasza Chetytę. I Pismo Święte mówi, że konsekwencją grzechu jest zawsze śmierć. To stąd przyszły takie wydarzenia na Dawida, ale Stary Testament w tym obrazie, także w dzisiejszym słowie, nosił w sercu to pytanie, jak to jest z tą śmiercią? Czy rzeczywiście człowiek ma się jej po prostu całe życie bać? I odpowiedź znalazła się w Jezusie Chrystusie. On dał odpowiedź. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii rozdarte serce Ojca, który mówi: córeczka moja umiera. Przyjdź, uratuj mi życie mojego dziecka, bo zachodzi słońce mojego życia. I Jezus idzie, jak słyszymy, i w drodze, można by powiedzieć, w międzyczasie. Czyli dla Jezusa nie ma chwil nieistotnych. On wie, gdzie idzie, wie, jaką ma misję i może powiedzieć: nie zawracajcie mi teraz głowy innymi sprawami. Ja idę ratować córkę tego człowieka. I zobaczcie, w drodze dotyka jego płaszcza ta kobieta i on się zatrzymuje, rozgląda. Kto to zrobił? Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju. I kiedy już jest blisko, oni przychodzą do niego, machają ręką i mówią do apostołów, mówi: po co wy trudzicie nauczyciela? Dziewczynka umarła. Nie mógł iść szybciej? Nie mógł się pospieszyć? A Jezus mówi dziwną rzecz. Mówi: słuchajcie, dlaczego wy płaczecie i zawodzicie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wiecie, co oni zrobili? Śmiali się z Niego. Drwili sobie, bo mieli doświadczenie, że dziewczynka naprawdę umarła.
Ale dlaczego Jezus powiedział takie słowo? Bo w Jezusie On wiedział, że jest życiem samym, że w Nim nie ma śmierci i nie ma nigdzie śmierci, która mogłaby zagasić to światło, którym jest On. I dlatego dokonuje tego cudu wskrzeszenia dziewczynki i dokonuje tego ogromnego znaku. Ale zobaczcie, nie tylko to zrobi, ale chce wypełnić słowo do końca, to co w niedzielę mówiłem, pokonuje tę śmierć, nie tylko wskrzesza z martwych córeczkę Jaira, ale sam z martwych wstaje. Tylko że ciekawa rzecz, że po jego zmartwychwstaniu ludzie dalej umierają. W czasie, kiedy żył Jezus i przychodził do apostołów jako zmartwychwstały, były zgony i ludzie dalej umierali. Więc czyżby Jezus nic nie zmienił? Zmienił. Zmienił coś fundamentalnego. Nadał śmierci nową treść. Nadał śmierci nową treść. Że to wydarzenie, które jest kostuchą, z kosą i której trzeba się bać, Jezus Chrystus zmartwychwstały uczynił bramą do życia wiecznego. I to słowo chce się stać ciałem w naszym zgromadzeniu. Chce się stać. Bo zobaczcie, bliscy są nam ci, którzy wydrwili z Jezusa, śmiali się z Niego. Jeśli ktoś dzisiaj z nas przeżywa ciężką chorobę, albo poważny kryzys w małżeństwie, albo ktoś zabrał ci dobre imię, albo umarł ktoś, kogo kochałeś, kochałaś. Jezus przychodzi i mówi do ciebie, ale to nie jest śmierć. To ty mówisz, Panie Jezu, co ty wygadujesz? Jak to nie jest śmierć? Widzisz moje serce, jak ono cierpi? Ale jeśli masz wiarę, że On naprawdę jest tym, który przychodzi i pokazuje, że w tej śmierci znajdziesz życie, jeśli wierzysz. Rozumiecie, my się nie modlimy o trudne rzeczy, ale one po prostu przychodzą. Samotność, kryzys, choroba, różne wydarzenia. Przecież nikt się o to nie modli. Dlatego chrześcijanin ma to coś, czego nie ma świat. Że nawet tam, gdzie świat umiera, chrześcijanin znajduje życie.
I wracam do tego obrazu, którym zacząłem z dziećmi, że od tej zapalonej świecy Jezusa Chrystusa może zapalać się nasze serce, ale też i my, jako zapalone świece, mamy iść i od naszego życia też ma zapłonąć czyjeś światło. Rozumiecie? To jest to słowo, do którego zaprasza nas Pan, do wiary w to słowo. Bo zgaszona świeca nie da ognia nikomu, nie zapali żadnej innej świecy. Jest nam potrzebna wiara w to, że naprawdę On jest tu obecny. Że pomimo tego, jaką historię ktoś z nas przynosi, On naprawdę przychodzi i mówi: jestem w tej historii. Wierzysz w to? Tak jak mówił tej kobiecie, tak jak mówił temu Jairowi. I ostatnia myśl, myślę bardzo ważna, też mi bardzo pomagała. Zobaczcie, że ci ludzie, Jair i ta kobieta, żeby doświadczyć cudu, byli zaproszeni, by wyznać wiarę publicznie. Jeśli ktoś z nas chce doświadczyć cudu, to Pan dzisiaj każdego z nas zaprasza do tego, żeby wyznać wiarę publicznie. I nie reżyserujmy tych publicznych wydarzeń, gdzie można będzie tę wiarę wyznawać. Po prostu czytajmy to, co Bóg nam da i będziemy mieli jasność. Cudownie jest. Ja cieszę się waszą obecnością, bo tak jak powiedziałem na początku, po kolędzie ksiądz widzi lepiej. I dobrze, że tak się widzi, bo ta obecność jest cudownym znakiem Bożej obecności, Bożej miłości i za to Bogu dziękujmy.